Czy Państwo rozumiecie, co ja mówię? Proszę Państwa, no niebywała perełka. Dzisiaj pan Kajetan Rajski będzie mówił o swojej książce Wilczęta. Tak jak w rozsyłanych zawiadomieniach pisałam, że są to rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych. Zapraszam.
Szanowni Państwo, bardzo chciałem podziękować za zaproszenie na spotkanie poświęcone publikacji Wilczęta – Rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych. Myślę, że na początku naszego spotkania należy się Państwu kilka słów wyjaśnienia, skąd pomysł na taką książkę. Dlaczego taka publikacja zawierająca właśnie wywiady z dziećmi wyklętych powstała. Tematyką żołnierzy wyklętych interesuję się już od dłuższego czasu i podczas przeglądania różnych publikacji, czy to wydawanych przez I P N, czy przez inne wydawnictwa, czy też patrząc na różne portale internetowe, a tych portali powstaje coraz więcej, zauważyłem, że o żołnierzach powojennego podziemia można przeczytać już dość sporo. Oczywiście temat jeszcze nie jest przebadany, jest to jeszcze wiele lat pracy historyków i archiwistów, możemy jednak powiedzieć, że część pracy została wykonana, że szczególnie o tych znanych żołnierzach wyklętych informacji posiadamy dość sporo. Równocześnie jednak zauważyłem, że bardzo rzadko, a zaryzykuję stwierdzenie, że wręcz nigdy, nie pojawiały się w tych publikacjach informacje na temat rodzin, a w szczególności dzieci żołnierzy wyklętych. Oczywiście niektórzy spośród moich przyszłych rozmówców udzielali już wcześniej jakiegoś wywiadu. Było to jednak zazwyczaj dla prasy lokalnej, czasem ogólnopolskiej, ale żaden z, żadna z tych rozmów nie odbiła się jakoś szerszym echem. Wiemy, jak współczesne media funkcjonują, informacja trwa dzień, dwa, trzy dni co najwyżej, później ta informacja znika, no i faktycznie żaden z tych wywiadów jakoś nie zakorzenił się bardziej w świadomości tej patriotycznej części opinii publicznej. Zazwyczaj także moi przyszli rozmówcy opowiadali w wywiadach o swoich ojcach. Oni do dziś mają taką tendencję, że zazwyczaj opowiadają właśnie o nich, o tym, jakie były ich losy, jak one się toczyły przez, przez lata międzywojenne, w czasie drugiej wojny światowej i oczywiście w czasach powojennych. Ja jednak chciałem to zmienić, aby przeprowadzić z nimi rozmowy, w których oni opowiadaliby oczywiście także o swoich ojcach, ale przede wszystkim o swoich rodzinach, a szczególnie o sobie samych. Dotarłem do dwudziestu kilku osób przy przygotowywaniu pierwszego tomu książki Wilczęta. Ostatecznie w książce znalazło się rozmów dwanaście.
Ktoś może zapytać, dlaczego nie dwadzieścia kilka rozmów? Kilka osób odmówiło udzielenia wywiadu. Jedni argumentowali to tym, że te wydarzenia z ich dzieciństwa, młodości, o czym zresztą za chwilę będę miał okazję opowiadać, były tak bardzo tragiczne, tak bardzo traumatyczne, że nie chcą do tego czasu wracać, że chcą to zachować tylko dla siebie, co najwyżej dla swojej rodziny, osób bliskich. Druga z kolei grupa osób, które odmówiły udzielenia wywiadu, to osoby, które powiedziały, że nie chcą opowiedzieć o swoich losach, ponieważ się boją. Że wprawdzie ten ubek, który mordował ich ojca, już nie żyje, ale żyje jego syn czy wnuk i może tej osobie zagrozić. Oczywiście nie mnie oceniać, czy takie obawy są uzasadnione, czy faktycznie jakiekolwiek przykrości wystąpiłyby. Pewnie nie. Ale proszę spojrzeć, jak bardzo w tych osobach jest zakorzeniony strach. Jak bardzo te osoby obawiają się, aby opowiedzieć o sytuacjach, o wydarzeniach, które miały miejsce już dawno, dawno temu. Ale co z tego? Faktycznie, no jednak udzielenie wywiadu to jest opowiedzenie w sferze publicznej o swoich emocjach, często jakichś przeżyciach osobistych. Nie każdy chce, nie każdy ma taki charakter. Kilka miesięcy temu jednak dowiedziałem się, że niektóre spośród wilcząt, spośród dzieci żołnierzy wyklętych, obawiają się wręcz, aby lekarze z ekipy profesora Szwagrzyka pobrali od nich wymaz śliny, konieczny do identyfikacji szczątków ich ojca, czy to z Łączki, czy z innych miejsc, gdzie w dołach śmierci chowani byli polscy bohaterowie. A więc wykonanie tak prostej czynności, która nie zajmuje więcej niż kilkanaście sekund, spotyka się u tych osób z obawą, z niechęcią, ze strachem. Ta obawa jest w nich tak silnie zakorzeniona. Dlatego tym większa chwała osobom, które zdecydowały się na udzielenie takiego wywiadu, że zdołały ten strach przełamać. Podczas spotkań autorskich poświęconych pierwszemu tomowi książki Wilczęta, a było tych spotkań niespełna sto w całej Polsce, w różnych miejscach Polski, bardzo często podkreślałem, że w gronie osób, które odmówiły udzielenia wywiadu, jest jedna osoba, z którą bardzo chciałbym porozmawiać, z którą uważam, że wywiad byłby niezwykle ciekawy. I po półtora roku przekonywania, po docieraniu do tej osoby przez wspólnych znajomych, po przeczytaniu przez tę osobę pierwszego tomu Wilcząt, pan Zbigniew Kuraś, bo o nim mowa, syn majora Józefa Kurasia Ognia, zgodził się na udzielenie wywiadu i mogą Państwo przeczytać rozmowę z nim właśnie w drugim tomie książki Wilczęta.
Jedno tylko wydarzenie z jego dzieciństwa Państwu przedstawię. Gdy miał trzy czy cztery lata, już po śmierci ojca, w domu, w którym mieszkał wraz ze swoją mamą w Nowym Targu, dokwaterowano im funkcjonariuszy U B. Na parterze mieszkali ubecy, a na pierwszym piętrze mama Zbigniewa ze swoim synem. I gdy ubecy byli pijani, wtedy strzelali w strop, który oczywiście był drewniany. Kule latały naokoło żony Ognia i jej syna i wówczas mama przytulała swojego syna, żeby jeśli któraś kula miałaby trafić, to żeby trafiła ją, a nie jej dziecko. To tylko jedno wydarzenie z dzieciństwa syna Ognia. Tak jak wspomniałem, ostatecznie w książce Wilczęta w tomie pierwszym znalazło się tych rozmów dwanaście i w drugim tomie podobnie. Przygotowania drugiego tomu były oczywiście znacznie prostsze i szybsze. Udało mi się z większą skutecznością dotrzeć do, do moich rozmówców, a zapowiedź przygotowania drugiego tomu książki Wilczęta padła już podczas premiery pierwszego tomu czternastego maja dwa tysiące czternastego roku, kiedy to w Muzeum Armii Krajowej w Krakowie, widząc przed sobą około pięciuset krakowian, obiecałem, że do, do, dołożę wszelkich starań, aby w przyszłym dwa tysiące piętnastym roku ukazał się, y, ukazały się Wilczęta dwa. I faktycznie dwa tygodnie temu ujrzały światło dzienne i, i, y, odebrałem je z drukarni. Szanowni Państwo, bardzo często podczas spotkań autorskich pada pytanie, skąd pomysł na tytuł? Dlaczego tytuł Wilczęta? Zainspirowałem się w tym wierszem Zbigniewa Herberta. Zapewne większość z Państwa zna ten wiersz pod tytułem Wilki. Rozpoczyna się od słów: ponieważ żyli prawem wilka, historia głucho o nich milczy. Książę poetów Zbigniew Herbert nazwał w ten sposób właśnie wilkami żołnierzy wyklętych już na początku lat dziewięćdziesiątych. Stwierdziłem, że ja z kolei, idąc tym tropem, ich dzieci nazwę wilczętami. Napisałem do kilkorga spośród moich rozmówców z pytaniem, czy taki tytuł będzie im odpowiadał. Napisałem między innymi do Andrzeja Pityńskiego, syna porucznika Aleksandra Pityńskiego z Narodowego Zjednoczenia Wojskowego z terenów Podkarpacia. Pan Andrzej Pityński jest światowej sławy rzeźbiarzem monumentalistą, od lat siedemdziesiątych mieszka w U S A, jest także autorem pierwszej rzeźby, a w zasadzie pomnika żołnierzy wyklętych, który stanął w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w Bostonie. I pan Andrzej Pityński odpisał: bardzo dobry tytuł, niech nas się boją. I w konsekwencji pozostały Wilczęta. Bardzo się cieszę, że to określenie właśnie już coraz częściej jest używane jako nazwa własna. Już niekoniecznie w kontekście tych publikacji, ale już, wiadomo, że jeszcze rzadko, ale już systematycznie wzrasta właśnie używanie tej, tej nazwy na grupę dzieci żołnierzy wyklętych. Tym większa moja radość.
Szanowni Państwo, natomiast podtytuł Rozmowy z dziećmi żołnierzy wyklętych niekiedy wywołuje pewne kontrowersje. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, że od pewnego czasu w środowiskach patriotycznych toczy się debata, czy o żołnierzach powojennego antykomunistycznego podziemia powinno się mówić per żołnierze wyklęci, czy też żołnierze niezłomni. I sam stanąłem przed tym dylematem przy przygotowywaniu książki Wilczęta. Z kilku jednak zasadniczych powodów pozostałem przy tym starszym określeniu, właśnie żołnierze wyklęci. Pozwolą Państwo, że przedstawię te najważniejsze argumenty, które w mojej opinii przemawiają właśnie za tym starszym określeniem. Po pierwsze, możemy zgodzić się co do tego, że żołnierze wyklęci faktycznie byli wyklętymi przez cały okres P R L. Jeśli pisano o nich, pisano o nich jako o bandytach, mordercach, gwałcicielach, zaplutych karłach reakcji, bandach reakcyjnego podziemia i tak dalej, i tak dalej. Pisała komunistyczna prasa, wtedy kiedy działali. Powstawały także różnego rodzaju broszury, książki. Przykładem takiej książki była publikacja Sztylet Burego, która ukazała się w serii Żółtego Tygrysa. Książka ta miała za zadanie szkalować właśnie postać kapitana Romualda Rajsa, pseudonim Bury. W książce Wilczęta dwa rozmawiam z synem Burego, również noszącym nazwisko Romuald Rajs, i pan Romuald opowiadał, że gdy studiował, wtedy ukazał się właśnie Sztylet Burego. Obszedł wszystkie kioski i wszystkie księgarnie, żeby wykupić wszystkie egzemplarze, tylko po to, żeby nie dowiedzieli się koledzy, a przede wszystkim przełożeni na uczelni, kim był jego ojciec, bo z uczelni na pewno byłby wyrzucony. Powstawały także filmy, a film jest taką metodą od oddziaływania, którą najłatwiej jest manipulować, którą najłatwiej jest sączyć jad propagandy. Przykładem takiego filmu był film Ogniomistrz Kaleń, który powstał na bazie powieści Gerharda Łuny w Bieszczadach. Zarówno książka, jak i film ma za zadanie szkalować postać majora Antoniego Żubryda. Tragedią jest to, że co pewien czas film Ogniomistrz Kaleń puszczany jest w polskiej telewizji, oczywiście bez żadnego komentarza historycznego. Innym przykładem filmu był film Akcja Brutus, który to z kolei powstał na bazie powieści Worek Judaszów, znanego skądinąd pisarza Zbigniewa Nienackiego. Mało kto pamięta o tym, że Nienacki nie tylko opisywał historię sympatycznego detektywa pana Samochodzika, ale niestety równie wartkim językiem, równie ciekawie opisywał historię powojennego podziemia, szkalując postać kapitana Stanisława Sojczyńskiego, pseudonim Warszyc.
Z kolei w filmie Akcja Brutus w rolę, w postać, przepraszam, yy, Warszyca wcielił się znany aktor Witold Pyrkosz. Nie spotkałem się z informacją, aby którykolwiek z tych aktorów, reżyserów, pisarzy, a przecież tych książek i filmów było znacznie więcej niż te wymienione przed chwilą, aby którykolwiek z nich po osiemdziesiątym dziewiątym roku za to przeprosił. Albo przynajmniej jakoś się do tego odniósł. Więc możemy zgodzić się co do tego, że wyklęci faktycznie byli wyklętymi przez czas P R L. Ale ktoś może powiedzieć, że sytuacja zaczęła się zmieniać na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. No w pewnym sensie tak, to prawda. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku Sejm przegłosował ustawę, w której stworzył możliwość rehabilitacji osób skazanych w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do pięćdziesiąt sześć. Jednak taką rehabilitację uzależnił od wniosku albo osoby trzeciej, albo osoby samej zainteresowanej, jeśli oczywiście jeszcze żyła. Wielu spośród żołnierzy wyklętych ginęło w młodym wieku, nie założywszy rodziny i siłą rzeczy w latach dziewięćdziesiątych często nie miał się kto o to postarać. A więc ta grupa pośród żołnierzy wyklętych to nadal właśnie wyklęci. To nadal bandyci, to nadal także współpracownicy Hitlera, ponieważ bardzo często z tego paragrafu skazywano żołnierzy powojennego antykomunistycznego podziemia, całkiem zresztą absurdalnie. Z drugiej jednak strony po Polsce w latach dziewięćdziesiątych jeździła wystawa Ligi Republikańskiej o żołnierzach wyklętych, powstała także książka Jerzego Ślaskiego właśnie o tytule Żołnierze Wyklęci. Na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych Sejm przegłosował uchwałę, w której oddał cześć żołnierzom Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Powstał Instytut Pamięci Narodowej, który zajmuje się także tym okresem polskiej historii. Wszyscy pamiętamy luty dwa tysiące jedenastego roku, kiedy to w końcu wprowadzono Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Wtedy to pierwszego marca już od kilku lat ulice polskich miast i miasteczek zapełniają się młodymi, ale nie tylko młodymi ludźmi, którzy chcą oddać cześć żołnierzom wyklętym. Chcą pokazać, że ci bohaterowie powojennego podziemia są dla nich autorytetem. Więc ktoś może powiedzieć, że czas zacząć mówić o nich jako o niezłomnych, a nie jako o wyklętych. Ale doskonale Państwo wiedzą, co się dzieje, a raczej co się nie dzieje na Powązkowskiej Łączce, gdzie cały czas nie doszło do trzeciego etapu prac ekshumacyjnych. Około sto szczątków polskich bohaterów spoczywa pod grobami dygnitarzy partyjnych. Na tym miejscu, gdzie oni byli chowani w dołach śmierci, chociaż oczywiście o pochówku nie ma mowy, to było wrzucanie do dołu i przysypywanie wapnem, żeby ciało się szybciej rozłożyło, na tym właśnie miejscu w latach osiemdziesiątych stawiano nagrobki dygnitarzom komunistycznym, oficerom Ludowego Wojska Polskiego i tak zwanym elitom intelektualnym P R L. Niestety Współczesne prawo wygląda tak, że aby dokonać ekshumacji pod istniejącymi grobami, konieczna jest zgoda rodzin tych, którzy zostali tam pochowani później. A niestety rodziny te gremialnie odpowiedziały negatywnie. Wprawdzie we wrześniu ubiegłego roku podczas uroczystości ogłoszenia kolejnych ośmiu nazwisk zidentyfikowanych z Łączki, prezydent Komorowski zapowiedział, że jego kancelaria przeprowadzi odpowiednie prace, aby złożyć projekt ustawy, aby na wiosnę dwa tysiące piętnastego roku możliwa była, yy, możliwy był trzeci etap ekshumacji na Łączce, jednak do dziś projekt ustawy złożony nie został. A nawet gdyby został teraz złożony, to i tak wątpliwe jest, aby we wrześniu, do września został przegłosowany. We wrześniu kończy się kadencja parlamentu i tym samym projekt, nawet gdyby został złożony, jeszcze raz powtarzam, trafi do kosza. W mojej opinii fakt, że te sto osób nadal czeka na ekshumację, fakt, że takich łączek oczywiście w Polsce jest wiele, praktycznie każde polskie miasto ma swoją łączkę. Czasem może nawet sobie nie zdajemy sprawy, że przechodzimy obok miejsca, gdzie spoczywają żołnierze wyklęci. Świadczy o tym, że władze ogólnopolskie, nie podejmując starań o ich ekshumację, nadal ich wyklina. Kolejny przykład, Ostrołęki. Bardzo patriotyczne miasto. Władze miasta chcą tam zorganizować, jak zapewne Państwo słyszeli, Muzeum Żołnierzy Wyklętych. Na ten cel miasto chce przeznaczyć sześć milionów złotych. Po pozostałe kilkanaście milionów zwróciło się z wnioskiem do Ministerstwa Kultury o dofinansowanie. Oczywiście wniosek został odrzucony. Ministerstwo stwierdziło, że takie muzeum jest niezgodne z polityką rządu. No powiedzmy, że to jest jeszcze prawda, ponieważ takie muzeum faktycznie zgodne z polityką rządu, zarówno aktualnego, jak i poprzedniego, faktycznie by nie było. Natomiast w innej kwestii, czy na takie Muzeum Żołnierzy Wyklętych jest zapotrzebowanie społeczne, także ministerstwo odpowiedziało negatywnie. A to już jest kłamstwo, ponieważ ilość osób, które wychodzą na ulicę pierwszego marca, świadczy o tym, że społeczne zapotrzebowanie jednak jest. Co gorsza, żołnierze wyklęci są także wyklinani przez część władz samorządowych, lokalnych. Kilka przykładów z brzegu. W ubiegłym roku, w październiku, Rada Miasta Lublina przegłosowała uchwałę, w której jednej z nowo powstałych ulic nadała imię Józefa Franczaka Lalusia, ostatniego żołnierza wyklętego. Podczas uroczystości odsłonięcia tabliczek był obecny syn Lalusia, Marek Franczak, mój rozmówca z tomu pierwszego. Mogą sobie Państwo wyobrazić, że była to dla niego bardzo podniosła uroczystość, bardzo wzruszająca, gdy odsłaniał tabliczkę z nazwiskiem swojego ojca. Niestety po dwóch czy trzech tygodniach Wojewódzki Sąd Administracyjny anulował uchwałę Rady Miasta na wniosek sześciu mieszkańców.
Doszukano się jakichś absurdalnych błędów proceduralnych i anulowano tę uchwałę Rady Miasta. Zatem do dziś w całej Polsce nie ma ulicy Józefa Franczaka. Kolejny przykład, Radzyń Podlaski. W ubiegłym roku, we wrześniu, miałem okazję gościć tam na spotkaniu autorskim i mając kilka godzin czasu do tego spotkania, postanowiłem odwiedzić miejscowość Kąkolewnica, a konkretnie las w Kąkolewnicy, uroczysko Baran, gdzie w czterdziestym czwartym roku zamordowanych zostało niespełna dwa tysiące żołnierzy Armii Krajowej. Wyobraźcie sobie Państwo, że od osiemdziesiątego dziewiątego roku nie doszło tam do żadnych prac ekshumacyjnych. Postawiono symboliczny krzyż, głaz, odbywają się uroczystości patriotyczne, ale nie doszło do żadnych ekshumacji. Kolejny przykład. Co roku na Podlasiu organizowany jest Podlaski Rajd szlakiem piątej Brygady Wileńskiej Armii Krajowej. W ubiegłym roku w lipcu ten rajd odbył się po raz piąty. Przed tym wydarzeniem przeprowadziłem wywiad z panem Bogusławem Łabęckim, głównym organizatorem, który opowiadał o idei tego rajdu, o tym, że młodzi ludzie chcą przejść fragmentem oczywiście szlaku piątej Brygady Wileńskiej A K. Świetna inicjatywa. Czy ktoś by przypuszczał, że można się do czegoś przyczepić? Kilkoro spośród uczestników tego rajdu miało na sobie koszulki, t-shirty z fotografią kapitana Romualda Rajsa, Burego. Na rękawach z kolei mieli naszywki trupiej czaszki z piszczelami z podpisem S W O, czyli śmie-, śmierć wrogom ojczyzny. Naszywka niezwykle często stosowana przez Brygady Wileńskie A K i N Z W. Opublikowano zdjęcia z tego rajdu, a na kilku zdjęciach widnieli właśnie ci uczestnicy, którzy mieli na sobie te koszulki. Jeden z działaczy lewackich z Białegostoku, Rafał G., który za sens swojego życia uznaje walkę z faszyzmem, tyle że niestety pod faszyzmem rozumie polski patriotyzm, złożył doniesienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa poprzez to, że ci młodzi ludzie, uczestnicy rajdu oraz jego organizatorzy pochwalają ustrój faszystowski i pochwalają popełnienie przestępstwa. To jeszcze tragedią nie jest, ponieważ każdy może pójść do prokuratury i złożyć jakiekolwiek, nawet najbardziej absurdalne doniesienie. Gorzej jednak, że prokuratura wszczęła śledztwo. Pan Łabęcki był przesłuchiwany przez policję, która zresztą zadawała mu absurdalne pytania podczas tego przesłuchania. Wy-, oczywiście przeprowadziłem wywiad z panem Łabęckim na ten temat po tym jego przesłuchaniu.
Został opublikowany na portalu polonia christiana kropka p l i w wyniku tej interwencji dziennikarskiej trzech posłów Prawa i Sprawiedliwości złożyło interpelację do ministra sprawiedliwości oraz do prokuratora generalnego. No ale oczywiście nie spotkało się to z żadnym jakimś pozytywnym odbiorem ze strony tych, tych dwóch instytucji, tych dwóch osób. Mam nadzieję, że w prokuraturze białostockiej w końcu ktoś pójdzie po rozum do głowy i stwierdzi, że nie ma sensu karać, ścigać polskich patriotów, którzy od-, chcą oddać cześć żołnierzom wyklętym. To oczywiście tylko kilka przykładów. Takich przykładów można jeszcze mnożyć. Fakt, że w ostatnim czasie przez bardzo długi czas toczono niemal batalię o to, aby jedno z wrocławskich liceów mogło otrzymać imię Danuty Siedzikówny Inki, świadczy o tym, że no, żołnierze wyklęci na, na pewno nie cieszą się sympatią ze strony y, władz. Może już nie są uważani za bandytów, ale na pewno są traktowani z ogromną neutralnością i niechęcią.